Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam telefon Sony Xperia E3 po 2 miesiącach użytkowania. A więc tak, telefon, jak widzimy, po tym czasie nie wygląda źle. Fakt faktem, używany był tylko w etui, ale plastiki trzymią się na swoim miejscu, przyciski to samo, nic nie lata, nic nie trzeszczy. Wszystko tak jak być powinno. Zdjęcia robi bardzo fajne za sprawą 5-megapikselowego aparatu. Może to niewiele jak na te czasy, ale cóż więcej chcieć od telefonu za 500 zł. Więc autofokus złapie bardzo szybko. Wyostrza, wykadruje. O. Parametry techniczne telefonu to chyba każdy zna, ale przypomnę, 4,5 cala ekran, może o niskiej rozdzielczości, ale w zupełności. Dalej, procesor czterordzeniowy Snapdragon 400 o taktowaniu 1,2 GHz, 1 GB pamięci RAM i 4 GB pamięci wbudowanej. Jeżeli chodzi o muzykę, to odtwarzacz Walkman, jak w większości telefonów tego producenta, cechuje się dużą ilością ustawień dźwięku. Można sobie wybrać z listy, która jest nam przypisana automatycznie, lub też samemu się pobawić i przystosować dla siebie. Oczywiście dźwięk na słuchawkach jest znacznie lepszy niż w samym głośniku. Co dalej? Aparat przedni 0,3 megapiksela. Cóż więcej chcieć? Często słyszy się, że użytkownicy uważają, że ich jack w tym telefonie, w tym modelu nie działa tak jak powinien. W którymś momencie napotykają na opór i mówią, że wypinają się słuchawki. Ale można temu zaradzić po prostu mocniej nie dociskając. Takie zabezpieczenie producenta. W zasadzie fajna sprawa. Nie zdarzyło mi się, żeby słuchawki się wypięły. Teraz tak, na obudowie znajdziemy też tylko przyciski blokady i zasilania oraz głośności. Nie ma przycisku aparatu. Chyba dlatego, że producent uznał, że nie będzie to telefon fotograficzny. Widać to także w menu aparatu samego. Jakichś większych bajerów ustawień, tak jak w droższych modelach, no nie mamy.
Wiadomo, jest efekt AR, czyli rozszerzonej rzeczywistości. O, proszę bardzo, jakieś dinozaury i tym podobne. Także tyle. Bateria 2330 mAh. Fajna sprawa. U mnie przy normalnym użytkowaniu telefon wytrzymuje spokojnie 2-3 dni przy praktycznie cały czas włączonym internecie. Teraz akurat wyłączyłem, ale fajna sprawa. Cóż więcej, no LTE. O, mi nie działa ze względu na mojego operatora, gdyż mam inną umowę niż dopuszcza dla LTE, ale normalny internet w transmisji danej zwykłej też jest dosyć szybki. Proszę bardzo, LTE. Komunikacja NFC. Fajna sprawa, NFC tagi. Jeżeli macie jakieś urządzenia, słuchawki, głośniki obsługujące Bluetooth i posiadające NFC, możecie w bardzo łatwy sposób sparować. Wystarczy zbliżyć urządzenia do siebie, no i tyle. Także moim zdaniem telefon godny polecenia. Za takie pieniądze chyba nic lepszego nie znajdziecie. Dziękuję za uwagę. Na razie. Jeżeli spodobał Wam się materiał, zapraszam do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku oraz zachęcam do subskrypcji. Od razu propos profilu na Facebooku. Ukazywać się tam będą ciekawe materiały, informacje o urządzeniach, które w najbliższym czasie będę chciał wytestować dla Was. Także warto odwiedzić także Facebooka. Dzięki, cześć.